Aplikacja Microsoft Teams umożliwia nam nagrywanie naszego wideo spotkania, naszej lekcji. W jaki sposób to zrobić? Kiedy jesteśmy na spotkaniu, klikamy w szary pasek narzędzi, w trzy kropki. Mamy opcję rozpocznij nagrywanie. Kliknę sobie w to. Od tego czasu moje spotkanie jest nagrywane. Na górze wyświetlił się mi granatowy pasek. Nagrywasz, poinformuj wszystkich, że są nagrywani. Jest to związane z zasadą ochrony prywatności. Jeżeli teraz na moim spotkaniu byliby jacyś uczniowie, na ich urządzeniach także pojawi się informacja o tym, że spotkanie jest nagrywane. Mogę sobie skończyć nagrywanie. Klikam tak samo jak poprzednio w trzy kropki, klikam zatrzymaj nagrywanie. Czy na pewno chcesz zatrzymać? Potwierdzam. Pojawiła się nam informacja, że nagranie jest zapisywane. Kiedy zostanie przetworzone, zostanie zapisane w usłudze Microsoft Stream. Kliknę sobie rozłącz. Na moim zespole, tam gdzie prowadziłam moje spotkanie, w miejscu ogłoszenia jest informacja o tym, że spotkanie zostało zatrzymane, trwa zapisywanie nagrania w usłudze Microsoft Stream. W każdym momencie moi uczniowie mogą sobie teraz wejść do zespołu Geografia i w ogłoszeniach będą widzieli moje nagrane spotkanie. Tu mam na przykład jakieś historyczne spotkanie, które już zostało przetworzone i dodane. Kliknę play, wyciszę sobie tylko dźwięk, żebyśmy się nie dublowali i mamy nagrane spotkanie.